Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Bardzo dawno nie siedzieliśmy za tą, przed tą ścianą, nie za tą, przed tą ścianą. W tym tygodniu jestem trochę bardziej zajęty, a więc nie mam niestety na tyle czasu, żeby zrobić <laughs> więcej vlogów, więc powoli powracam e, tutaj do mojej ściany i mojego zakątku, do którego być może nie możecie się przyzwyczaić aż tak bardzo. Nie chcę jeszcze za dużo zdradzać, ale chyba znalazłem mieszkanie. Dostałem już potwierdzenie, że obcokrajowcy mogą w nim mieszkać i teraz czekam tylko na ogólne takie sprawdzenie mnie jako osoby, czy się nadaje, żeby tam mieszkać, czy nie jestem jakimś bandytą czy czymś. Więc być może niedługo się przeprowadzę do końca tego roku. Trzymajmy kciuki, żeby wszystko poszło jak trzeba, ale o tym dopiero jak będę wiedział więcej. W dzisiejszym filmie podejmę się jednej tematyki, która jest mi <laughs> bardzo, bardzo bliska. Będzie to znowu e, próba makaronu. Próbujemy sobie um, instant ramen, tak zwane chińskie zupki. A co mnie do tego skłoniło, to jest to, że w seven Eleven, w kombini mojego serca, można kupić instant rameny z serii seven Eleven Premium Gold. Jest to tak jakby taka marka seven Eleven, która jest taka, no, premium. No, jak, <laughs> jak sama nazwa mówi, jest to marka premium. I w zakresie tej właśnie marki seven Eleven stworzyło parę ramenów ze współpracy z sieciówkami, dużymi sieciówkami. Ja dzisiaj przygotowałem dla was Ippudo Ramen. Jest to zwykły tonkotsu ramen bazujący na przepisie sieci Ippudo, e, która jest w ogóle bliska <laughs> bardzo mojemu sercu. Oczywiście, bo mam bardzo dużo znajomych, którzy pracują w Ippudo na Roppongi. Jeden mój znajomy, Suguru, tutaj się powinien pojawić jego Instagram, spotkał w tej sieciówce nawet kilkukrotnie <laughs> Rihannę, co jest moim zdaniem bardzo śmieszne, że Rihanna sobie tam chodzi na ramen. Jak zobaczyłem, że właśnie jest ramen z Ippudo, który no znam bardzo dobrze, bo często jadam, bo zawsze mi dają jakieś gratisy. Stwierdziłem, że zaraz sobie spróbujemy, jak to w ogóle smakuje i czy faktycznie jest premium. A żeby sprawdzić, czy faktycznie jest premium, otworzymy sobie też zwykły cup noodle, który też jest produkowany. I tutaj zapomniałem wspomnieć przy poprzednim ramenie, że to jest współpraca między Ippudo, seven Eleven i firmą Nissin, czyli firma, która w ogóle wynalazła instant rameny w pięćdziesiątym ósmym roku, stworzyła pierwszy instant ramen. I wydaje mi się, że porównanie sobie właśnie z tym ich takim bazowym modelem, który kosztuje jakieś sto jenów, sto pięćdziesiąt jenów, kontra trzysta, e, które mamy tutaj. Będzie takim fajnym porównaniem e, smakowym, żeby właśnie sprawdzić, czy autentycznie jakoś różni się ten smak e, i czy faktycznie jest to premium. W ogóle ciekawostką a propos tych e, ramenów e, jest jeszcze to, że podobno gdzieś istnieje ramen stworzony z kucharzem, który ma um, gwiazdkę Michelina. I jak wam się spodoba ten film, postaram się znaleźć ten ramen. Nie wiem, czy on jeszcze jest dostępny, czy już nie. W moim siedem Eleven niestety już nie był dostępny. E, I po prostu nie mam pojęcia, czy, czy, czy kompletnie go już wycofali, czy to była jakaś ekskluzywna rzecz. I piszcie mi w komentarzach, czy podoba wam się ten film. Jeśli tak, to postaram się znaleźć. Dobra, woda się już gotuje. Dobra, zróbmy sobie rozpakowanie tego. Samo opakowanie jest bardzo fajne w dotyku. Jest takie, no czuć, że jest droższe. Mam nadzieję, że nie słychać czajnika. Jeśli tak, to gomenne. W środku mamy um, makaron, mięsko w takim ładnym opakowaniu, e, wysuszone mięsko, ciasiu, sproszkowaną zupę, płynną zupę i miso. W zwykłym cup ramenie. Pudełko, no to jest po prostu e, tektura, dalej fajna bardzo w dotyku. W, zwykłym, w zwykłym cup ramenie e, Nissina mamy e, sproszkowane warzywa i e, ebi, krewetki. I wszystko już wsypane tutaj. Żeby zrobić Ippudo ramen, um, musimy wrzucić całą zawartość e, oprócz tej jednej zupy. Um, zalać wodą, poczekać trzy minuty i po trzech minutach e, dolewamy tej właśnie zupy. To mięsko jest w ogóle takie śmieszne, jest takie bardzo, bardzo gumowe tutaj. Czyli tak wygląda nasz jeszcze surowy ramen. E, wrzuciłem ostre miso, czarne miso i sproszkowaną zupę, w, w której jeszcze były dodatkowo jakieś tam warzywka e, ususzone. I zalewamy to teraz gorącą wodą. Dobra, czekamy teraz trzy minuty na to, żeby ten ramen się też zrobił.
A few moments later.
Dobra, mam nadzieję, że mnie słychać. Um, mam tutaj ramen. To jest w ogóle moja podłoga. Przywitajcie się z moją podłogą. Eee, I teraz dolejemy sobie tej zupki. To będzie chyba... Tak, to jest e, baza tego całego ramenu. Szybko jeszcze wymieszamy.
I muszę przyznać, że wygląda autentycznie jak ramen z, ze sklepu. Jest bardzo, bardzo podobny. Kontra ramen e, o połowę tańszy, który wygląda tak. Ale ten na razie odkładamy, bo interesuje nas Ippudo. Przepraszam was bardzo, jak się trochę oświetlenie zmieniło, a, a być może się zmieniło, no jest to nawet bardzo prawdopodobne. Więc a, jak to smakuje? W ogóle pierwsze co na totalny plus jest to, a, to pudełko jest z takiego styropianu i mimo że ten ramen jest gorący, um, to w ogóle mogę go trzymać normalnie w ręku i nie parzy. A naprawdę jest gorący, nie wiem czy widać jak się unosi z niego um, para. Pachnie wyśmienicie. Dobra, próbujemy. Itadakimasu. Mm. Mm, bardzo dobry. Jeszcze spróbujemy sobie trochę mięska. Mm. Mm. Mięso smakuje jak mięso. Ok, pierwszy mój facet jest taki, że um, jest bardzo, bardzo, bardzo smaczny um, ten ramen. Um, smakuje autentycznie jak tonkotsu. Smakuje um, podobnie do takiego tonkotsu z e, restauracji ramenowej. Aczkolwiek nie całkiem. E, Brakuje mu takiego, nie wiem, czy doprawienia, czy czegokolwiek, ale brakuje mu takiego trochę kopa, żeby powiedzieć, że tak, smakuje identycznie. Ale mimo wszystko bardzo przypomina smakiem to, co znam z Ippudo. Mam wrażenie, że też um, men, czyli makaron, jest dużo lepszej jakości niż w takich zwykłych zupkach. Jest e, cieńszy, jest twardszy e, i też bardziej przypomina właśnie takie rameny e, restauracyjne, bardziej niż właśnie to.
Co znajdziemy tutaj? To teraz pora sprawdzić to. To już się na przykład dużo ciężej trzyma w ręku. Zawsze podobało mi się takie motywy a, ramenu z um, pałeczkami. Aczkolwiek nie róbcie tego w Japonii. Nie wkładajcie pałeczek do jedzenia i nie zostawiajcie tego tak. Jest to um, coś, co robią um, dla umarłych. Tu mam w ogóle dużo więcej a, makaronu. W ogóle zupy w tym nie widzę. Mm. Makaron jest dużo miększy. Jest taki jakby rozgotowany. Mała krewetka, która jeszcze przed chwilą była wysuszona. Hmm. I tajne mięso. W Japonii nikt nie wie, co to za mięso. To jest wielka zagadka. O, smakuje jak mięso. Hmm. Jest dobry. Ten jest dobry, ale <laughs> brakuje mu bardzo, bardzo dużo, żeby smakować premium. Nie wiem, nie wiem nawet jak to opisać, ale ten po prostu smakuje jak, no jak zupka chińska, jak instant ramen. Jest dobra, ale no nie jest aż tak wyrazista jak, um, jak e, Ippudo. Ten jest dużo, dużo lepszy. Jest taki tłuściejszy. Jest tutaj autentycznie tłuszcz w tym. Ma więcej, większą głębość taką smakową. Co jest po pierwsze przez to, że mamy tutaj w środku olej, mamy w środku miso i bazę, bazę właśnie taką ramenową. I po prostu no, jest straszna, straszna głębia smaku. Jest w ogóle wiele smaków w tym. Jest, jest bardzo dobrze przyprawiony. Ma coś w sobie, ma coś w sobie takiego, że warto chyba za niego dać te trzysta jenów. Um, chyba nawet więcej niż trzysta. Jest to, jest to obecnie chyba ze wszystkich ramenów, jakie jadłem w Japonii, najdroższy. Takich właśnie instant ramen. Ale jest przepyszny.
Wydaje mi się, że nawet jest lepszy e, po spróbowaniu zwykłego cup, no, cup noodles um, bez smaku. Nawet nie wiem. Nie wiem, jak to w ogóle ma smak przedstawiać. Wydaje mi się, że właśnie ten premium seven Eleven Premium Ippudo Ramen, Ippudo Tonkotsu Ramen. Wydaje mi się, że właśnie ten seven Eleven Premium Gold Ippudo Tonkotsu Ramen, masakra jaka dziwna, długa nazwa, zyskuje na smaku w takim porównaniu z tym najtańszym ramenem. Jestem bardzo zaskoczony. Nigdy nie próbowałem go wcześniej, więc jestem bardzo, bardzo zaskoczony tym, jakie to jest dobre i ode mnie mogę powiedzieć tylko tyle, że jak kiedyś będziecie tylko w Japonii, idźcie koniecznie do seven Eleven, nie żałujcie pieniędzy na e, ten instant ramen i go spróbujcie. To byłoby na tyle z tego filmu o, o ramenach. Ja będę, ja muszę obydwa skończyć, bo e, nie wyrzucamy jedzenia. Mottainai. E, trzeba wszystko skończyć, tak jak babcia przykazała. Mm, ale ten makaron jest tak zajebisty. Czy ja tutaj będę sobie powoli kończył ten ramen. A wy mi napiszcie w komentarzach, czy wam się podobał film, czy was interesują takie filmy. Jak wam się podobał, to zasubskrybujcie. E, brakuje mi chyba tylko dwudziestu dwóch osób do e, setki na YouTubie. Bardzo bym się cieszył, jakbyśmy razem tą setkę gdzieś osiągnęli. Piszcie mi też w komentarzach, co was e, interesuje z Japonii. Noga mi drętwieje, noga mi drętwieje, noga mi drętwieje. I co chcielibyście zobaczyć. A zawsze bardzo chętnie przyjmuję a, wasze propozycje, czytam i sobie notuję. A na razie się żegnam z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam ja, Igor z Japonii. Dziane!